What?
Okej. Co nas czeka w pierwszej rundzie? Sprawdźmy to. Wow, to ulubiony napój wszystkich ludzi na świecie, Coca-Cola. I ta wielka butelka trafi do zwycięzcy tego wyzwania. Okej, czas, start. Zaczynamy.
What?
Wygląda na to, że Jane nie traci czasu. Co to jest? A, chyba wiem. To glina. Lepienie z gliny to sztuka, która wymaga wprawy. Nie każdy potrafi stworzyć coś naprawdę fajnego. Spójrzcie na Jane. Ona już coś formuje. Super. Wow, Emma też sobie nieźle radzi. Jej gliniany twór już zaczyna przypominać butelkę. Samantha, może się troszkę pospieszysz? Fu, to obrzydliwe. Spróbujmy coś zrobić. To nie wygląda na trudne. O, tak. I chyba tak.
What?
Ej, z czego się śmiejecie? Co? Dziewczynom tak dobrze idzie. No cóż, moja bryła gliny nie wygląda jak butelka coli. Mam tu pewien pomysł. Spójrzcie, co tam jest. Teraz mamy równe szanse. O nie. Samantha postanowiła zniszczyć pracę koleżanek. Biedna Jane, wszystko na marne. Tak, Samanto, jeśli jesteś w czymś dobra, nie musisz niszczyć pracy kogoś innego. Ups, chyba kończy się czas. Stop!
What?
Dobrze, zacznijmy od ciebie, Samanto. Pokaż mi, co masz. O rety, co to za bałagan? Zdecydowanie nie. Jane, pokaż nam swoje dzieło.
Sorry.
Yy, nie, na pewno też nie. Możesz zrobić to lepiej. Emma? No, nie umieściłbym twojego dzieła w galerii, ale z pewnością poradziłaś sobie lepiej niż inni.
Okay.
Gratulacje! Emmo, jesteś zwyciężczynią. I oczywiście twoja obiecana nagroda. Ojej, akurat tak chce mi się pić. Sorry dziewczyny, nie jestem dziś w nastroju do dzielenia się.
Yummy.
Wow, ile tu owoców. Ale niestety nie są do jedzenia. Dziewczyny będą musiały narysować pizzę za pomocą owoców. Wow, o taką aromatyczną pizzę zdecydowanie warto powalczyć. Jesteście gotowe? No to do dzieła. O, jaka soczysta pomarańcza. Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać.
Jest jeszcze jeden kawałek. Oczywiście, że jego też zjem.
Yummy.
Mmm, to jest takie dobre. Rewelka.
Oh my god.
Oj, czy to cytryna? Jest taka kwaśna. Ble. O, granat. Taki słodki i soczysty. Niewiarygodne.
What's the matter with you?
Samantha chyba źle zrozumiała zadanie. To nie konkurs jedzenia owoców, to wyzwanie malarskie. Ale Emma chyba wymyśliła coś bardzo ciekawego. Wyciska sok z owoców prosto do palety. Wygląda to jak prawdziwa farba. Tylko spójrzcie. Kiwi, pomarańcza, granat. Jakie żywe kolory.
Okay.
Teraz troszkę cytrynki dla żółtego. Świetnie. No i Emma może wziąć pędzel i malować sokiem jak farbą. Świetna robota. Brawo. Mm, muszę wymyślić coś fajnego i oryginalnego. Wiem! Wezmę pomarańczę. I pokroję ją w cienkie plasterki. Właśnie w ten sposób. Idealnie. Teraz potrzebuję banana. Jego też kroję na małe, zgrabne plasterki. Właśnie tak. Super mi to wychodzi. A teraz winogronka. Uwielbiam winogron. No dobra, czas na złożenie naszej pizzy. Myślę, że wygląda świetnie i całkiem apetycznie. Czas się skończył. Pokażcie mi swoje prace. W porządku. Samanto, co my tu mamy? Yy, no to nie jest dobre.
No!
Nie nadaje się.
Sorry.
Dobra, Emma.
Awesome!
To też nie jest zbyt ładne. Porażka.
What?
Okej, teraz Jane. Wow, to jest to, co chciałem zobaczyć. Dobra robota, Jane. Pizza jest twoja, brawo. Wiedziałam, że moja kompozycja się spodoba. Teraz czas na przekąskę. Jaka pyszna pizza! Mmm, palce lizać. I wszystko dla mnie. O tak. Nadszedł czas na kolejne wyzwanie. Wow, patrzcie, jaka urocza papuszka. Myślę, że każda z dziewczyn chciałaby mieć takiego pupilka. Ale na to trzeba sobie zasłużyć. W porządku. Gotowi? Do dzieła. Okej, weźmy kilka żółtych koralików. Aha, wrzucimy je tutaj. Zaczniemy od głowy.
Świetnie. Wygląda na to, że wszystkie dziewczyny poważnie myślą o wygranej. Spójrzcie, jak sprytnie Emma sobie radzi. Dobra robota. A co z tobą, Jane? O, Jane jest naprawdę zajęta. Ups, chyba ktoś zgubił swoje okulary. O nie, katastrofa. Jane zniszczyła swój rysunek własnymi rękami. To straszne. Co teraz? Miejmy nadzieję, że Jane da radę to naprawić. Najważniejsze to nie wpadać w panikę i do końca walczyć o nagrodę. Ojej, wygląda na to, że papuszka zgubiła piórko. Oby tylko to nie przeszkodziło żadnemu z zawodników. Kurczę, to jest dokładnie to, o czym mówiłam. Chyba praca Samanty też jest zniszczona. I w ogóle nie ma już czasu. Co za pech. Dobrze, zacznijmy od Jane.
Oh my god.
Yy, poważnie?
Oh no!
Jane, to wcale nie jest ładne. Zdecydowanie nie.
What?
Co knuje Samantha? Coś wymyśliła. Aha, prosta, ale sprawdzona sztuczka. No co za bezczelność.
Hmm.
Dobrze, Mo, pokaż mi, co tam masz.
Could you please?
Co? Żartujesz sobie? To jest okropne.
Uh.
Nie. Samantha?
What?
No to już co innego. Brawo, Samanto. Ta urocza papuszka jest twoja. Proszę. Dziękuję. Gdzie jest mój piękny ptaszek? O, tutaj. Nie mogę się doczekać, żeby cię pogłaskać. Chodź tutaj. Auć! Co się stało? To boli. Prawie odgryzła mi palca. O, czy to trampki? Wygląda na to, że nauczyciel ma w planach nietypowe zadanie. Jakie piękne, kolorowe rolki. Lubicie jeździć na rolkach? Co jest lepsze? Łyżwy czy rolki? Napiszcie w komentarzach. Nasze nowe wyzwanie zaczyna się właśnie teraz. No dobra, to powinno być całkiem łatwe. Zaczynamy od prostego wzoru tutaj i tutaj. O, super! Teraz troszkę czerwieni tutaj. I o tak, podoba mi się. No całkiem fajnie mi to wychodzi. Super, prawda? Kurczę, Emmie tak dobrze idzie. Spróbuję i ja. No dobra. To jest całkiem fajna zabawa i wcale nie taka trudna. Kwiatek tu, kwiatek tam. Wspaniale sobie radzicie, dziewczyny. A jak tam Samantha? No cóż, wzory Samanty wyglądają dosyć zwyczajnie, ale widać, że się stara. Czyż nie? Okej, Emma i Jane dają czadu.
Ale coś mi mówi, że Samantha znowu zastosuje swoje brudne sztuczki. Czy ona zamierza skłócić Emmę i Jane? Wygląda na to, że plan Samanty działa. Dziewczyny, nie kłóćcie się o jakieś bzdury. Dajcie spokój. To przecież Samantha wszystko wymyśliła. Ojej, Emma niszczy pracę Jane. Samantha musi być z siebie naprawdę zadowolona. Tymczasem Emma ma zamiar zamontować kółka na swoich trampkach. Coś mi mówi, że to będzie naprawdę fajne.
Okay.
Wow, jakie kolory! Odjazdowo. No, co tam z czasem? Stop! Pokażcie mi swoje arcydzieła, dziewczyny. Samantha? Yy, przepraszam, ale nie o to mi chodziło. Nie nadaje się. Okej. Teraz Jane. Co mogę powiedzieć? Nie i jeszcze raz nie, ta praca nie jest dobra. To nie wiadomo co. O, Emma. Widzę, że masz do tego smykałkę. Dobra robota, gratuluję. A oto twoja zasłużona nagroda. Ojej, super, przymierzaj je. Coś nie wchodzą. Serio? Kurczę. Czuję, że zaraz zjemy coś dobrego. Wow, spójrzcie na te ogromne wiaderka ze Skittlesami. Możemy już spróbować? Najpierw przyjrzymy się tabliczkom. Kurczę, będę najwolniejsza. A ja będę najszybsza. U mnie średnia prędkość.
Okay.
Podoba mi się. Nie traćmy czasu. Zaczynam. No to za szybko nawet jak dla mnie. Mam pomysł. Wiem, jak bez problemu zjeść wszystkie słodycze w kilka sekund. Rozłożę je według kolorów. Świetnie, wygląda fajnie. Wpadłaś na super pomysł. Dzięki. Miałam rację. Jedzenie przez słomkę jest o wiele wygodniejsze. Wow, mój język jest cały żółty. Nie szkodzi. Za chwilę i tak zmieni kolor na inny. Pokaż! Ale ekstra! Teraz twój język jest zielony. To nie na długo. Myślę, że na końcu będzie fioletowy. Sprawdźmy to. Wow, jest wielokolorowy! Tego się nie spodziewałam. Jeśli skończyłaś, to czas na mnie. Kurczę, mogłam nie podrzucać cukierka. Daj ci pomogę. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać do niej skittlesy.
Jennifer, widzę, że też masz problem z celnością. Wszystkie cukierki przelatują obok mnie. Daj spokój, przecież jest fajnie. Pobawiłabym się z wami, ale muszę jeść. Ojej, cukierki skończyły się tak szybko, nie zauważyłam. Kurczę, przez ciebie nie zdążyłam nic spróbować. Ja mam tę ucztę dopiero przed sobą. Do ust włożyłam pierwszego cukierka. Mia, błagam cię, pospiesz się, bo się tu zestarzejemy. Ale mam jeden sposób, aby tego uniknąć. Rozumiem, chcesz, żebyśmy pomogły Mii. To świetny pomysł. Jesteśmy prawdziwym zespołem. Tak naprawdę nie prosiłam was o pomoc, to moje słodycze. Kate, pospiesz się, Mia chce nam przeciąć słomki. Gotowe. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Sama je zjem. Nie wierzę. Już za późno, nie zdążyłam. Ale możemy przejść do kolejnej rundy. Ciekawe, co nas czeka tym razem. Nutella! Jaka miła niespodzianka. Szybko zabierajcie karty. Kurczę, nie mam się co spieszyć. Ciekawe, co ja mam. Fajnie, będę najszybsza. A ja dostałam średnie tempo. Ofiary. Miałam dziś największe szczęście. Biedna Kate, nie będzie miała łatwo. Nic nie szkodzi, da radę. Ja już zaczęłam, ale przeszkadza mi ten papierek. Muszę się go pozbyć. Mam nadzieję, że moje ostre paznokcie pomogą. Wspaniale. W końcu mogę zjeść krem czekoladowy. Mmm, jakie to słodkie. Patrzę na ciebie i zaczynam być głodna. Nie można pozostać obojętnym wobec Nutelli. Czas podkręcić tempo. Wezmę więcej kremu. Fu, to już nie wygląda zbyt zachęcająco. Nie obchodzi mnie to, najważniejsze, że mi smakuje. Nigdy nie zjadłam tyle Nutelli naraz. To prawdziwy raj. Ale już masz krem na całych rękach. Nie zaszkodzi ci się umyć. Trochę później, mam teraz lepsze rzeczy do zrobienia. To wygląda odrażająco. Nie mogę na to patrzeć.
P U.
No to nie patrz. Przestań mi przeszkadzać, Jennifer. Nie widzisz, że jestem zajęta? Ja też jestem zajęta. Muszę otworzyć mój krem czekoladowy. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wow, jak dużo Nutelli mam na rękach. Muszę ją szybko zlizać. Kurczę, słoik jest pusty, szkoda. Dokończę to, co zostało. To już nie potrwa długo. Mam nadzieję, że już za chwilę będzie po wszystkim. Ciesz się, Jennifer, twój czas wreszcie nadszedł. Tak długo na to czekałam. Chcę jak najszybciej zjeść trochę czekolady. Oczywiście cieszę się razem z tobą, ale lepiej by było, gdybyś oddała mi Nutellę. Nie ma mowy! Już zjadłaś swoją porcję. Teraz moja kolej.
Super, leje się prosto do moich ust. Nie potrzebuję nawet łyżki. Może zmienisz zdanie i podzielisz się z Jennifer. Nie chcesz? Więc muszę skorzystać z mojego planu awaryjnego. Zjem krem, gdy nie będziesz patrzeć.
What?
Nie rozumiem, dlaczego Nutella nie płynie. Przecież dopiero co tak było. Co za ofiara, nic nie ogarnęła. To jest moja szansa na powtórzenie mojej sztuczki. Świetnie. I znowu to samo, ani kropli. Co się dzieje? Muszę się odpowiednio skoncentrować. Pyszności. Już wszystko rozumiem, to sprawka Mii. Dam jej nauczkę. E, spróbuję jeszcze raz. Ja też. Aj, to boli. Już dawno temu cię rozgryzłam, Mia. Dostałaś to, na co zasłużyłaś. Skończyłam. Czyli zostałam tylko ja. Ale ja się przecież nigdzie nie spieszę. Najpierw otwieram powolutku słoik. Moja cierpliwość zaraz się skończy, nie mogę czekać tak długo. Dziękuję za pomoc, Mia. Nie denerwuj się tak bardzo, wyluzuj. Mam nadzieję, że sama sobie poradzę. Obawiam się, że nie. Pozwól mi pomóc jeszcze raz. To wszystko gotowe. Proszę, Kate, jedz już. Jaka ty jesteś miła. Prawdziwa przyjaciółka z ciebie. Dziękuję, że mogę skosztować w końcu mojego czekoladowego kremu. Może też powinnam to za nią zrobić. Zdecydowanie sama sobie z tym poradzę. Nutella jest już tak blisko. Jennifer, obudź się, nie mogę już tak dłużej siedzieć. O, już czuję zapach czekolady. Jak leci, Kate? W końcu spróbowałaś Nutelli? Jennifer, wracamy. To było pyszne, dziękuję, że poczekałyście. No i gdzie jest nasze jedzenie? O, widzę lody. Jakie duże wiaderka, super. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę kartki. Kurczę, będę jadła jak żółw. A ja będę szybka jak rakieta. Średnia prędkość, no nieźle. W końcu zjemy coś orzeźwiającego. Jennifer, może uwolnisz łyżkę, ja też jej potrzebuję. E, tak, jasne, daj mi troszkę czasu. Co robisz, Mia? Przepraszam, ale nie mam czasu na czekanie. Chcę zjeść moje lody, zanim się roztopią. Nie mogę ich wyjąć. O, udało się. To wygląda jak gigantyczny lód na patyku. Super. Co z tobą, Mia? Nic mi nie jest, tylko zrobiło mi się troszkę chłodno, ale sytuacja pod kontrolą. Jakoś nie jestem tego taka pewna. O nie! Mia całkiem zamarzła!
Co ty wymyśliłaś, Jennifer? Naprawdę chcesz użyć palnika? To zbyt niebezpieczne. Lepiej weźmy suszarkę do włosów. O, mogę się znowu ruszać. Nie zatrzymuj się, Kate. Bardzo dziękuję. Czyli mój palnik gazowy nie jest już potrzebny. Zgadza się, schowajmy go. Skoro wszystko dobrze się skończyło, to czy mogę spróbować moich lodów? Mam już nawet specjalny plan. Chcę zrobić sobie rożek. Będzie naprawdę ładne, zobaczycie. Świetnie. Sama nie spodziewałam się, że wyjdzie tak fajnie. Wow, jaką ogromną porcję zrobiłaś. Niesamowite. Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Pewnie dlatego, że chciałaś zjeść moje lody. Zgadza się, z chęcią bym ich spróbowała. Sorry, Mia, ale rożek jest mój. Zrobiłam go, więc ja go zjem. Mmm, to jest takie pyszne. Jestem zachwycona. Smakuje rewelacyjnie z każdej strony. Nie mam wątpliwości, że tak jest. O nie, tylko nie to! Mój rożek zaraz spadnie. Przykro mi. Nie smuć się, Kate. Takie rzeczy się zdarzają. Czyli zostałam tylko ja. O nie, moje lody się całkowicie roztopiły. Jak to?
Bingo!
Ale plusem jest to, że teraz mogę je wypić. Ostrożniej, Jennifer, błagamy. Nie martwcie się, postaram się nikogo nie ochlapać. Jesteś już cała mokra. To nieważne, ale było pyszne. Witamy w challenge'u na Parara. Witam wszystkich. Przed wami nowe wyzwanie kulinarne. Musicie udekorować tort. Alice pokaże wam tort, o jakim marzy, a wy postaracie się taki zrobić. Gotowi? Widzę, że tak. W porządku, do dzieła. Dobrze, zacznę od jajek. Prawda, babciu? Ojej, samo wskoczyło do miski. Wyciągnijmy wszystkie skorupki. Fuj, jajko jest takie obślizgłe. Pomogę ci, wnusiu. Tak się robi, widzisz?
Oh my.
Wiem, wiem, jestem najlepszą babcią na świecie, nie dziękuj mi. No to kontynuuję. Jedno jajko to za mało. Co tam dalej? Cukier? Tak mało cukru? Ależ babciu, to ciasto musi być słodkie. Bardzo słodkie. Dodam nieco więcej. Spróbuję.
What?
Dodałaś cały cukier? Tak, babciu. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. A ty co robisz? A, nalewasz mleka, więc zrobię to samo. Otwórz się! O nie, wszystko wylałam. Użyję tego, co zostało, nie martwcie się.
No i gotowe. Babciu, a mogę pożyczyć swoją mąkę? A, a, a psik! O rety, jestem cała w mące. Spójrz, jestem brudna? O matko. Daj spokój, zaraz to naprawię. Lepiej? Dobra, co tam dalej? A, dodajemy mąkę. Teraz to porządnie wymieszam. Chociaż po co mi trzepaczka, można to zrobić rękami. Och, ta młodzież nawet nie wie, jak używać trzepaczki. Tylko w tych telefonach siedzi. Babciu, trzepaczki to przeżytek. Mamy przecież roboty kuchenne. Wymieszają wszystko za ciebie. To moja ulubiona maszyna. Robi wrażenie. A co tam u mnie?
Oh my.
Oj, prawie zapomniałam dodać kakao. Wnusia chciała tort czekoladowy, więc już się robi. To będzie najpyszniejszy torcik. Przelewam do miski i wkładam do piekarnika.
Oh my god.
Ojej, moje plecy. Muszę się oszczędzać. Póki tort się piecze, to ja tu trochę porobię na drutach. A ja coś sobie zjem. Chwileczkę.
Oh.
Te Oreo mogą mi się przydać do czegoś innego. Zrobię z nich okruszki, z których powstanie pyszna czekoladowa warstwa. Wsypujemy do foremki i wracamy do ciasta. Przeleję je do miseczek i dodam kolorów. Mój biszkopt będzie nietypowy. Taki bardzo kolorowy. Wow, ale super! A teraz wlewam to wszystko do foremki. Chaotycznie. Nie będą to równe warstwy. Dzięki temu wyjdzie mi bardzo kolorowy torcik. A teraz hop do piekarnika. No i czekamy. Szefowo, a u ciebie co tam? Co za amatorki. Czas na moje arcydzieło. Patrzcie i uczcie się. Też pokoloruję moje ciasto. Użyję do tego celu kilku foremek. Do każdej wleję troszeczkę ciasta. Bądźcie gotowe, że moje biszkopty będą najlepsze na świecie. No robi wrażenie.
Oh.
O, kochana, trzymaj, bo zmarzniesz. Zrobiłam ci na drutach kocyk. O kurczę, przecież moje ciasto siedzi w piekarniku. Upiekłeś się?
Co za zapach. Ojej, ostrożniej. Przepraszam, potrzebuję piekarnika. O, to i moje cudeńko. No i jak się podoba? Szefowo kuchni, proszę spojrzeć, czyż to nie jest wspaniałe? Jill, daj mi syrop. Potrzebuję go. Zrobię piękny, a co ważniejsze, ciekawy torcik. Syrop na miejscu, posypka też i królewna. O, mój biszkopt też jest na pewno gotowy. No i jak tam? Ojej, gorący parzy! Wygląda dobrze. Dodam tylko pastę z marshmallow. Ale najpierw muszę jej spróbować. Mmm, niebo w gębie. Jestem pewna, że spodoba się Alice. Porządnie wysmaruję biszkopt kremem. A z wierzchu dodam wszystkie moje zapasy słodyczy. Patrzcie, jakie piękne serduszko mi wyszło. Voila! To nie może się nie podobać. Nawet szefowa kuchni jest pod wrażeniem. Dziękuję.
Oh my
Ojej, ten tort jest naprawdę taki pyszny. Chcę go spróbować. Opanuj się, to dla Alice. Ojej, przepraszam. Oczywiście, że ten tort jest dla ciebie. Moje biszkopty też są na pewno gotowe. Rewelacja. Czas złożyć to w torcik. Tylko spójrzcie, jakie kolorowe biszkopty.
Yummy.
Dodam też mój firmowy śnieżno-biały krem. A teraz za pomocą specjalnego noża wszystko rozsmaruję. I dodam kolejne warstwy. Całość ozdobię słodką posypką. Spójrzcie tylko, jaki apetyczny tort. Teraz dodam jeszcze jedno piętro.
Yummy.
No i wykończenie. Kolorowe syropy. Z ich pomocą zrobię piękną tęczę. Jest super! To idealnie dopełni mój tort. Doskonale. Jestem genialna. Wszystko gotowe? No to przejdźmy do degustacji. Ojej, jakie piękne torciki! Czy to roszpunka? Super! Muszę spróbować. Mmm, smaczna. A ciekawe, jak smakuje ciasto. Mmm, jest pyszne. Tak się cieszę.
Hmm.
Kolejny niech będzie tort serduszko.
Wow, cukierki czekoladowe, uwielbiam je.
Mmm, yummy.
Ojej, jaki kolorowy! Nieźle, siostrzyczko. Wszystko dla ciebie.
Hmm.
A to ciasto wygląda niesamowicie. Ta tęcza też jest jadalna? Mmm, palce lizać. Spróbuję tortu. Wow, daję mu dziesięć na dziesięć. Najbardziej spodobało mi się ciasto szefowej kuchni. Wiedziałam! Gratulujemy.